Widzowie, z tej strony Kuba. Obiecałem dzisiaj robimy nocny, nocny. Jest jedynie tylko moja jedna lampa. A dzisiaj, moi drodzy, robimy nocny maraton z Five Nights at Freddy's. Pamiętajcie, jeśli chcecie więcej kontentu z FNAFa, to zostawcie suba i łapę w górę. A teraz, moi drodzy, robimy content, de-, znaczy nie content, grę dalej. Chodzę tu, może ktoś dołączy, ale nie nastawiam się. Select, noc pierwsza. I to jest, piszemy. Czekajcie. O, jest, dobra. You are night guard. Co robimy pierw? Idziemy, moi drodzy, do tego. Jest nasza... Ty! A mi się wydaje, że jestem wyższy od Chiki? A może czekajcie. Jest! <laughs> Działa! Okej, no to lecimy więc z tym koksem. Odpalamy noc. Wchodzę do tego biura. R.
Hello? Hello?
Y.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get through on your first night. Um, I actually work in that office I finished up now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Okej. Czy ruszyłem go?
You'll be fine.
Dobra. Moi drodzy, dzisiaj nie jest tylko będziemy kontynuować z jakimś typem.
Our
Może wyjdzie. Bo dzisiaj będę chciał nagrywać sam. Nikt nam nie pomaga.
It's kind of a legal thing, you know.
Lecimy.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, event grown-ups alike. In the city of Not Company-wide, Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovery that damage or death have occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property is noticed that are thoroughly cleaned and cleaned and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, but there's really nothing to worry about.
Okej, dobra. Siedzimy sami.
Uh, the animatronic characters here.
A możemy wyjść, okej. Bo F mamy lata. To jest taki Garry's Mod.
Freddy, Bonnie i Chica. Lisiasty, będę na niego mówił też Foxy, ale... Ty! Mogę ruszyć jego okiem! Czekaj, zrobimy pośledzonego, czekaj. Zrobimy, że ma tego, <laughs> zeza. Zeza ma. Czekaj, gdzie robimy mu zeza? Bo nie. <laughs> Bo nie ma zeza. A z nim też możemy coś robić, czy nie? <laughs> Ale jaja. Ty. Aha, dobra. Czyli będzie, to jest jakiś pewnie easter egg. Ty, a mogę mu ruszyć okiem? Nie, ja mu okiem nie mogę ruszyć niestety. Dziwię, że Factory Service nie ma lusiastego. Płynny do <laughs> kantorek woźnego, czyli alkohole. Znowu.
Please. Talk to you tomorrow.
Dobra, wiem, że oni się nie ruszają, jak w każdym etapie nie ruszają się do wcześniej w nocy. Przepraszam. Dziękuję. Za ten piękny występ, moi drogi animatrony. Ej, mogę... <laughs> Jestem na jego łbie. Ale jaja. Dobra. Cisza. Cisza? Od kogo? Rozpoczynamy więc nocny maraton. Moi drodzy, dzisiaj skończymy do szóstej, siódmej, siódmej nocy nie da się przejść, bo wiem. Bo nawet widać, że przyszedłem do szóstej nocy, nie do siódmej. Siódmej się niestety nie da przejść w jedynce, ale już w dwójce da się. Foxy? No sześćdziesiąt sześć, no sześćdziesiąt sześć procent ja mogę chodzić po pizzerii, bo to jest, wiecie, tam trzecia noc. Łazienki, kible. Wiecie, trzeba zajmować potrzeby fizjologiczne, bo sześć godzin siedzimy na...
Chica? O, cześć. Ty nieszczęsny kuraku. Czemu w ogóle pytanie, czemu ona nie wylądowała w Employee Zone? Czemu ona nie poszła do fabryki K F C? <laughs> Takie rozkmina. Czemu one nie poszły do fabryki K F C? Czy jest tutaj ta gazeta? Trzecia rano. Bonnie poszedł gdzieś. Nie będę sprawdzał na kamerę, bo nie chce mi się. Okej, Bonnie jest tu. <laughs> Bonnie! Bonnie! Czekajcie, czekajcie. Zniknął. Czekajcie. <laughs> Zabawnie wygląda, no. <laughs> Freddy ma zeza. Ten też, ten ma gigazezany, ten Bonnie. Wygląda, że on nie ma zeza. Ani Chica, to byłoby zabawne. Wiecie, zobaczyć to animatron z zezem normalnie. <laughs> Zezowe animatron. Zezowe z części od do animatronów. O. Chica się patrzy z kibla. Hmm. Okej. Aż się drzwi same zamknęły. Z siebie. Może jakiś, nie wiem, szyb da się. Okej. Chica jest w kuchni, dobra, no to możemy na razie jako tako. O! Lisiasty. Ruszają się skurczybyki strasznie szybko. Bonnie. Chica jest w kuchni. czterdzieści cztery procent. Hmm. <laughs> W kantorku siedzi.
Kantorku sam sam ze mną, bo co na to? Wypijemy wódkę z woźnego. Żyć nie umierać. Ja bym wypił. Nie wiem jak ty, ale wypilibyśmy. Po kielonie. Nie chcesz. Cipa. O, ja miałem w ogóle w planach nie nagrywać sam tego, ale nagram. Skoro nikt się nie zgłosił, no to mówię, no dobra, to nagrywamy sami. Dawid nie ma, może ma karę. Nie ma nikogo tutaj, bo nie siedzi tu. Lisiasty. Jest na kamera. Znaczy wiem, że go widzę tam, ale sprawdź sobie, gdzie jest Chica, bo zniknęła. Stoi mi tu. Gdzie ona jest? Gdzie jest Chica? Sprawdzimy, gdzie jest jeszcze Boniarz. Czy Bonnie. <laughs> Ale to jest sens. <laughs> Przecież to jest zabawne. A wy nie widzicie tego mojego kursora. Czekajcie, nie. Next night, next, next, next. Night two. Bo wy nie widzicie mojego ekranu, no nie, czekajcie, jeszcze nie palę nocy. Gdzie właściwości? Okej, dobra. Dobra, widzicie mój kursor. <laughs> Czekajcie. Przecież to zrobimy to tak. Zezowe animatrony. <laughs> Nie no, nie ma w ogóle masek do lisiastego. Uwaga, <laughs> uwaga, zaraz. <laughs> Jeśli pytanie padnie, kiedy The Rise of the Morty, no to będzie. Obiecuję wam, że będzie The Rise of the Morty. Nie, Freddy idealnie wygląda, no nie. I czekaj się, drugi Freddy. Freddy, nawet czekajcie, temu Zeza zrobimy gigantycznego. <laughs> Zez. Animatronik, i już mam tytuł. Animatroniki dostały Zeza we FNAFie. Momencik. Bez tego nocy się nie da zacząć. A, autentycznie. I...
Druga noc i drugi raz Phone Guy'a będziemy słuchać. No zaczynamy. Dobra, żartowałem, nie będziemy Phone Guy'a słuchać. Kto by normalny Phone Guy'a słucha? Hello, hello! Zamawiał pan K F C do pi-, Zamawiał pan K F C? Kurna, do pizzerii? Panie! Albo hello, hello, hello! Zamawiał pan pit... Zamawiał pan maka do, do Freddy Fazbear's Pizza? Kurna, do pizzerii, panie! Ruszył się ktoś? Oczywiście, że się ruszył. Pedofil. Kurna, Bonnie. Ej, Bonnie! Won mnie stąd! Weź te zeza zrób. Już, za nami. Ja takie... O. What? To musi być w każdym FNAFie, to obowiązkowe. Zawsze musi być, że ten, klikanie w nos. Czemu go nie ma? W każ- I w każdym FNAFie. Tak wiecie, w której części nie ma go? W FNAFie, w FNAFie, w FNAFie Ruin i w FNAFie Security Breach. I dziwię się, że część moich widzów nie chciało nagrać ze mną tego filmu. A prze-, abym ten... Abym to zrobił i jeśli pozdrawiam jeszcze widzów z The Foresta pod moimi filmami, bardzo dziękuję, że zareagowaliście. Jeszcze nawet przybiłem wam serduszka, żeby nie było, że ja taki zły youtuber jestem. O, Foxy już wybiega. A co, nie mogę? Nie mogę, tak, mogę. Gdzie on jest? Bonnie, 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 Bonnie. On zawsze kurna łazi gdzieś po nocach, ryczy. Zeza ma. Gdzie on jest? A tutaj siedzi gnój. Foxy! Foxy, bagujemy cię. Ty, ale wkurzony! Ej, Foxy jest wkurzony. To, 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 to jest ciekawe. Boli. Nie, to ciekawe, że wiecie, Foxy jest zły. Tego nie widać w kamerze. Trzeba przyjść do niego i zauważysz to.
A tak spytam się kogoś, jak on dzień w szkole minął, bo u mnie tragicznie. Pod względem tem, tym, że prawie chyba nie będzie prawie używał kamer. Sprawdzam, czy mi Fox nikt nie wbił, bo... Czy nie, Bonnie to od razu nie wbija, tylko od... nie wbija on, tylko robi tak, że kamery nam... Nie mogę... Nie zamyka, nie możemy zamknąć drzwi. On od razu wbija i nam jumpscare'a daje, więc jeśli ktoś ma słabe nerwy, jak wyłączy ten film. W ogóle jak ktoś nie lubi horror, horrorów, to ich wyłączy od razu. Foxy! Czekaj, ja tu mam jakieś interakcje? Myślałem, że będzie miał gryzienie. Będzie takie... A idź pan. Tego Freddy ma interakcję. Hm. Mimo to, że... Że ten, to Hello Neighbor Alpha w jedynki jeszcze to nie koniec filmu. To nie jest koniec, moi drodzy. Z. To nie jest koniec. Tam jeszcze kilka sekretów jest do odkrycia. No nie, no Zez mi się wyłączył, no. Wracaj do Zeza. Fuck, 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 fuck. I co tu mi stoisz, gnielu? Nie stoi tu. <laughs> Się zesrałem, że on tu... Czemu chyba drugi przyszedł, no. Won mnie stąd. E, Foxy. Foxy. E, a. Ja nie, dobra, to jest. Cofnął się. To dobrze nawet. Jeśli cofnął. Już pamiętam, mieli siostry, nie ma animacji jeszcze biegania, bo tu nie ma animacji, to w tym problem. Debugujemy się. sześć godzin jeszcze. Jeszcze nie, trzy godziny. Dzisiaj dość długo będziemy nagrywać, więc dzisiaj będzie starać się... Świecę mu na ryj. Świecę mu na ryj! Jak temu... Y... O kurwa! O kurwa! Foxy, ty ciulu jeden! Ty ciulu jeden! W ostatniej chwili, kurwa, usłyszałem grinę. Fuck you. W sensie, nie to ja pierdziu. Ja tak, tak słucham takiego, takiego głuche. Ja takie, what? Nie lubię z tyłu. Won mi stąd. On się zaraz tam stał. Też się pobawię tą buczkę. Trzeba ci umalować od nowa, bo i ten, i pizzę ci nie dam. Bo jesteś za gruba.
Widzisz, jak ci bebzą wywalił? Sałatkę dzisiaj jesz. Sałatkę z maka. Znaczy nie śmieję się z otyłości, nie, nie śmieję się z tego. Po prostu... Znaczy nie śmieję się z otyłych ludzi, nie, nie, tylko sobie tak wiecie, mówię, że Chica to jest taki żarłoczny. <laughs> No, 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 no nawet w tym, w Security Breach miała ten, do wpierdzielania pizzy. I miała taki burdel od, od tego, więc kurda, ty się nie dziwisz, że się, że można się śmiać z niej. Można, z Chiki można. Fuck off. I mi teraz jeśli jakaś, jakiś pewnie zryty łeb, łeb, łeb przy, za, będzie pisał mi, ale ty wiesz, że to animatron, no też pewnie ma świata i, i przyjdą aktywiści, aktywiści i będą mi kurna robić wyrzut sumienia, że gram kurna gry, gdzie jest wykorzystywanie plastiku i ruszających się animatronów. Kurno. Marnotrawstwa prądu, bo, bo się kurna ruszają gnoje. I światła są włączone. Włączone. No, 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 to jest, to jest takie R Z T, jeśli wy się dziwię, że aktywiści istnieją. Dosłownie, że oni robią takie akcje, że na przykład farbują wodę na zielono, I guess. I jej potem ryby umierają, czyli zaszkodzili gdzieś bardziej środowisku, zabijają ryby. To, to, to no. Powiedzmy, że aktywiści robią więcej szkód niż kurn, kurna właśnie aktywiści robią więcej szkód niż normalny, pożyteczni, kurna wandale. Dalej, bo tam aktywiści bardziej niszczą dzieła sztuki. Potem wiecie, wyobraźcie sobie jakie coś, ktoś... Foxy! Nie! I... Ma do niego? Foxy. Foxy. Roby. Gdzie jest Bonnie? Gdzie jest Bonnie? No i mieliśmy jumpscare'a. Ale, moi drodzy, kończąc tą noc, pierdzielę to. Lecimy do końca. No. No, dawaj. Chica, no. No wiesz, no. Albo atakujesz, jak się śpiesz. Fedor już tu idzie.
I to, moi drodzy, na tyle dzisiejszego odcinka. Nie mówię, że, że koniec maratonu. Tego nie powiedziałem. Koniec odcinka. I nie lecimy dalej. Back to lobby. Bo może ktoś dowie się, że gram teraz i może ktoś będę czekał tutaj. Będę montował jeszcze film. Więc na razie i cześć. Widzimy się za kilka minut w sumie. Cześć!